Będziesz prowadziła Twoja twarz brzmi znajomo, to
Też z Maćkiem. <laughs> Tak.
cieszysz się bardzo?
Bardzo się cieszę, jesteśmy już w trakcie nagrań, w trakcie planu zdjęciowego, w związku z tym już wiem, czym to się je. Ja się bardzo cieszę, że kobieta, to już nawet nie chodzi o to, że to jestem ja, ale że wprowadzono jakby ten pomysł do życia i jak usłyszałam, że będą zmiany w tym programie, to pomyślałam sobie, dobrze by było, żeby postawili na kobietę, dlatego że ciężko będzie mężczyznę porównywać do mężczyzny. Maciek Dowbor i Piotr Gąsowski w tej pierwotnej wersji stworzyli tak wyrazisty, ciekawy duet, że naprawdę będzie ciężko z tym rywalizować. Maciek Rock oczywiście świetnie się w to wkomponował, ale tak sobie pomyślałam, niech to będzie kobieta. Więc jak ten telefon w nocy zadzwonił, w tym dniu zresztą, jak to pomyślałam od również dyrektora Miszczaka, to tak sobie pomyślałam, naprawdę uważaj, o czym myślisz. Ekipa, produkcja przyjęła mnie absolutnie fantastycznie, jest bardzo miło. Robię to, co lubię najbardziej, czyli jest mnie więcej w rozmowach z uczestnikami, bo przyjęłam windy Maćka Dowbora, który je robił wyśmienicie przez ponad 10 lat, przez 20 edycji. Ja jestem bardzo ciekawa tych uczestników, tych gości. Znam też ten program, ponieważ przez kilka sezonów prowadziłam kulisy, więc jakby wiem, jak on jest zorganizowany, jak to jest trudny program dla uczestników. Ale jeżeli pytasz o moje odczucia, to są bardzo, bardzo pozytywne. Za chwilę wchodzimy na już nagrania trzeciego, czwartego odcinka. Uczestnicy są otwarci, mili, zdolni. Także mam nadzieję, że to będzie też dla widzów miła edycja.